Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Patryk i w dzisiejszym odcinku omówimy trochę zaległy już trailer Farming Simulator dwadzieścia dwa, a w następnej części przedstawię nowe ikony, jakie się pojawiły na między innymi Facebooku od Giants. Zapraszam do oglądania. W tle widzimy mapę francuską, która została wtedy właśnie ujawniona. Jest wiele widoków z tej mapy, które no naprawdę robią wrażenie. Mamy gondole, które również są na pewno ważną częścią scenerii, są typowo francuskie. I cała sceneria, wszystkie domki właśnie widać, że tego stylu jeszcze w farmingu nie było. Widzimy miasto, które jest puste, ale Giants nam powiedziało, że puste miasto jest dlatego, że oni po prostu wyłączyli ruch pieszych, a ono będzie naprawdę tętniło życiem. Tu również była ciekawa kwestia. Dokładnie tutaj widzimy po lewej stronie traktor i społeczność wychwyciła, że ten traktor może być albo naszym sąsiadem pracującym w polu, albo naszym pracownikiem, którego zatrudniliśmy na farmie i kazaliśmy mu przyjechać na pole. I tu również mamy ciekawą maszynę, czyli yy, oprócz samego ciągnika mamy prasę, prasę od Mazeja do małych, do tworzenia małych belek, tak zwanych snopków, takich, które znamy. Dostaniemy również w grze sarny, znaczy będą to między innymi sarny, ogólnie mogą to być zwierzęta leśne, będą nam mogły wbiegać przed ciągnik, ale no gra jest P G trzy, więc potrącić jej raczej nie będziemy mogli, chociaż społeczność pewnie zrobi jakieś mody na wiatrówki. Tutaj również nowy sprzęt, czyli Ponsse do ścinania drzew. Jest to tak naprawdę bardzo podobna maszyna, którą już mieliśmy, ale jest to nowszy model. I kolejna ciekawa maszyna, czyli połączenie rębaka Jens z Manem, czyli pierwszy w historii samojezdny rębak oryginalny.
Pociąg mamy taki sam jak w dziewiętnastce, więc trochę szkoda, ale cóż. I mogliśmy usłyszeć przed chwilą dźwięk spadającego drewna, spadającego drzewa. Co ciekawe, te oto winorośla będą kolizyjne, więc w sumie mogliśmy się tego spodziewać, ale jak będziemy pracować przy tych winoroślach, to będziemy musieli uważać, żeby za bardzo nie skręcać, bo się o niego po prostu zaczepimy. I tu również nowy sprzęcik, który no już tak naprawdę znamy od tych dwóch tygodni, ale tutaj został zaprezentowany, czyli zbieraczka do kamieni. Kamienie będą się pojawiać na polu po pracach typu orka, kultywowanie i tym podobne. Po orce będzie ich więcej, tyle co widzimy tutaj, a po takim kultywowaniu czy talerzowaniu będzie ich mniej, ale również będzie trzeba je zbierać, ponieważ szybciej będą się sprzęty zużywały typu siewnik, pracując na nich. I kolejny nowy pług od Samasza. W takim razie z zwiastuna jest na tyle, ale teraz jeszcze przechodzimy do przedstawienia nowych ikon, jakie zostały ukazane. Dobra, czyli zaczynamy przegląd ikon. Patrząc od początku mamy zboża, których myślę, że nie muszę, których nie muszę tłumaczyć. Myślę, że wszyscy je doskonale znamy. Mamy tutaj nowe sorgo. Dalej lecąc mamy winogrono, mamy oliwki. Dalej znowu znane ikony. Tutaj mamy nową rzecz, czyli burak cukrowy, ale rozdrobiony na kawałki. I tutaj również, w sumie to nie nowa rzecz, ale znamy ją z, z D L C do dziewiętnastki. Są to bele z Topoli, tej oto. Na kolejnym slajdzie jest coś ciekawszego, bo oprócz oczywiście podstawowych rzeczy, jakimi są tutaj zwierzęta. Co prawda to może nie wszystkie zwierzęta, bo mamy trzy kropek w prawym dolnym rogu, przez co może być ich więcej, ale szczerze wątpię.
Z nowych rzeczy mamy koncentrat, który nie wiadomo do czego będzie służył. Takie coś, które podobno służy do przy wytwarzaniu kiszonki, ale nie zostało potwierdzone, co tak naprawdę będzie się z tym robiło. Dalej mamy AdBlue, które tak naprawdę było w dziewiętnastce, ale było bezużyteczne. Chociaż w dwudziestce dwójce może rzeczywiście być coś z tym związane. Ładowarka elektryczna, śnieg, sól drogowa, kamienie. I to nie są jeszcze wszystkie ikony, bo no, będzie ich więcej. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, bo zostały już ujawnione nowe maszyny na oficjalnej stronie Farminga, nowe Fact Sheety, więc widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć!